Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na film kosmetyczny. Ostatnio byłam w Polsce, mogliście to zauważyć na Instagramie, jeśli tam mnie obserwujecie. Tutaj pojawi się gdzieś odnośnik do Instagrama, także zapraszam Was do obserwowania mojego profilu. No i poczyniłam zakupy kosmetyczne. Sama lubię takie filmy oglądać, więc pomyślałam, że przyjdę z takim filmem. Z góry uczulam Was też na to, że będę patrzeć się chyba na siebie, bo jakoś nie jestem przyzwyczajona patrzeć się w telefonie w kamerę, także wybaczcie, jeśli będę zerkać czasami tu, czasami tu, chyba zostanę przy tym obrazie, patrząc się właśnie na siebie. I nie przedłużając, przechodzimy. Pokażę Wam najpierw torbę. Byłam w Hebe i w Rossmannie, jest ona dosyć ciężka. I zacznijmy może od rzeczy, którą używam od kilku dni i jest tutaj przede mną. Mam też dzisiaj na twarzy, czyli podkład. Bardzo chciałam kupić coś lekkiego, bo ja, słuchajcie, nie lubię ciężkich podkładów, zwłaszcza teraz na zimę, na lato. Ja też nie noszę podkładów takich bardzo zakrywających. Na co dzień nie używam nawet też gąbki czy pędzla, zazwyczaj po prostu jest to moja dłoń i najbardziej taki efekt mi się podoba. Stąd lubię bardzo lekkie podkłady, takie odświeżające. I kupiłam coś takiego z AA, nazywa się Healthy Wear. I to jest rozświetlający podkład tint, czyli coś, co bardzo ładnie wyrówna skórę, nadaje jej blask, takie zdrowe, zdrowe rozświetlenie i powiem Wam, że świetnie mi się to sprawdza, jestem zachwycona. Nie wygląda ten podkład jakoś zbyt świecąco, ta twarz nie wygląda na spoconą, na jakąś, wiecie, zmęczoną, bo czasami te rozświetlające podkłady mają taką tendencję, że potrafią bardzo dużo rzeczy podkreślać i sprawiać, że ta buzia jest jeszcze taka, wiecie, starsza, jakaś zmęczona, po prostu brzydka. On tego nie robi, naprawdę bardzo ładnie wygląda. Dzisiaj mam go na sobie i on świetnie nadaje się na co dzień, także naprawdę jestem zadowolona. To jest w moim przypadku numer 304, troszeczkę już taki ciemniejszy, bo słuchajcie, zaczęłam się powoli opalać znowu, bo zbladłam już totalnie do bieli, tak więc wzięłam troszeczkę ciemniejsze, ale gama kolorystyczna też jakaś tam jest. Kilka kolorów możecie dla siebie znaleźć. Kupiłam sobie też maseczki. Jedną dzisiaj już przetestowałam i jestem bardzo zadowolona. To jest maska, którą poleciła mi moja koleżanka. To jest mediheal i to jest maska nawilżająca. Jest świetna, przepięknie nawilża skórę i sprawia, że ta skóra jest po prostu taka zdrowa, zdecydowanie właśnie pięknie nawilżona. Nawet nie trzeba nakładać kremu. Dzisiaj się zastanawiałam, czy w ogóle krem jest mi potrzebny jeszcze po tej masce. I to, co mi się bardzo też spodobało, to ta tkanina, bo jest to, moi drodzy, maska wykonana z celulozy pochodzenia naturalnego. Stąd jest bardzo miękka, fajnie się dopasowuje do skóry. Jest też dosyć duża, że aż zachodziła mi tutaj na szyję niemal, tutaj na podbródek może tak.
Ale to dobrze, bo niektóre są tak śmiesznie wycięte, za krótkie, gdzieś tam brakuje, albo te otworne oczy są malutkie. Że bardzo się cieszę, że była to polecajka i nie jestem w ogóle rozczarowana. I kupiłam sobie też jeszcze jedną, taką złotą, rewitalizującą chyba. Odżywcza maska w płachcie z lecytyną i aminokwasami. Zobaczymy, jak ona się będzie sprawdzać. Do tego dorzuciłam sobie trzy takie maseczki. Mi się wydaje, że ja je kupiłam w drogerii Natura. Już teraz nie pamiętam. To jest marka Kimoko, Kimoco. Nie wiem, czy to są takie koreańskie marki. Regenerująca, wygładzająca i nawilżająca. Także będziemy testować, bo powiem Wam, że tutaj w Niemczech jest straszny niedobór takich masek. Naprawdę jest ich niewiele, tylko jakieś garniery i nic więcej. Coś, co kupiłam na szybko, bo chciałam mieć jakąś wodę micelarną, coś delikatnego, czym będę mogła sobie też przemywać twarz dosłownie w ciągu dnia. Co będzie mi oczyszczać na szybko twarz z tych wszystkich zanieczyszczeń na zewnątrz i po prostu odświeży moją skórę. To kupiłam właśnie taką nawilżającą wodę micelarną od Bielenda i jestem zachwycona. Powiem Wam, że używam tego codziennie. Najczęściej po makijażu, po oczyszczaniu i naprawdę jest to tak delikatna woda, tak przyjemna, bo niektóre mają dziwne zapachy, albo szczypią w oczy, albo coś mi wyskakuje, a ta jest po prostu tak delikatna, że jestem oczarowana tą wodą. Niby zwykła woda, słuchajcie, ale nadaje bardzo fajne ukojenie i taki spokój na twarzy, powiedzmy. Ktoś to zachwalał, nie pamiętam kto. To jest taki balsam oczyszczający do makijażu, oczyszczający makijaż z marki Q+A. Nie wiem, słuchajcie, kto to produkuje. Balsam do demakijażu z olejkiem grapefruitowym. Jeszcze tego nie testowałam, ale słyszałam, że jest to bardzo fajny, sympatyczny, przyjemny produkt. Coś nowego, olejek z Jantar, bardzo fajny. Już też zaczęłam go używać, jest niesamowicie przyjemny. Ten zapach jest cudowny i konsystencja jest taka śliska, powiedzmy. To tak fajnie myje ciało i zapach jest niesamowicie fajny. Także coś totalnie innego, bo nigdy nie miałam tej marki żelu i też nie wiedziałam nawet, że oni produkują żele, ale wiecie, jak to jest, jak się mieszka na obczyźnie, to po prostu się nie widzi, co tam na bieżąco wychodzi. Kupiłam też jakiś owocowy żel pod prysznic. Powiem Wam, że w Polsce, zresztą sami to wiecie, bo tam mieszkacie, jest tyle tych rzeczy, że naprawdę nie wiadomo, co brać. I ja nawet się nie zastanawiałam za bardzo, tylko kupowałam troszeczkę oczami, powiedzmy. To jest firma Olin czy Jolin Lab i to jest granat i malina. I ja jestem zakochana ostatnio w malinie. Kupiłam troszeczkę oczami, ale co tu może się nie sprawdzić? Zobaczymy. W każdym razie macie taki ogromny wybór, słuchajcie, w tych drogeriach, że to jest niesamowite. Mam też żel, który używam od lat, który bardzo lubię i często już tutaj wspominałam, czyli Ziaja Oliwkowy żel pod prysznic. Uwielbiam ten zapach i już dawno nie miałam tego żelu, także jestem podekscytowana, że mogę go użyć. Powiem Wam, że ja lubię bardzo takie rzeczy. Żel to żel ma myć, ale zdarzają się i buble, jakieś wodniste. Ja jestem taką osobą, która lubi sobie pod prysznicem sprawić taką przyjemność w postaci fajnego zapachu i to jest dla mnie taki drobny rytuał, także ten bardzo lubię, jest też niedrogi. Kupiłam sobie żel do twarzy od Taupe'a, który już wielokrotnie kiedyś miałam, dawno, dawno temu i wróciłam do niego znowu, bo to jest jednak żel niesamowicie delikatny, który ja po prostu lubię za konsystencję, za to, że jest taki treściwy, ale nie zapychający i tak jak mówię, jest nieinwazyjny, delikatny. Tutaj też jest zresztą napisany łagodny żel micelarny do mycia twarzy i oczu i też właśnie nie mam tego ryzyka, że będą piekły mnie oczy, choć ja oczu nie zmywam żelem, ale jednak jak myjemy całą twarz, to coś tam może się dostać i często może to zapiec, a w tym przypadku tak nie jest. On jest bardzo taki jedwabisty. Niesamowicie lubię tę konsystencję. Dwa kremy. Kupiłam coś japońskiego, słuchajcie. Ja teraz mam fazę na takie japońskie rzeczy, na japońską pielęgnację i powiem Wam, że znowu ta sama sytuacja, jest tak dużo rzeczy, ogrom tych rzeczy na półkach w polskich drogeriach, że ja nawet nie miałabym czasu tam siedzieć i czytać co do czego i po co. Następnym razem zrobię sobie listę, bo zawsze mówię, że zrobię, ale jej nie robię i tak idę, słuchajcie, wiecie, spontanicznie i coś kupuję, że po prostu no, jest tego mnóstwo. Nawet czasami myślę, że może i za dużo, bo człowiek jednak, który, nie mówię, że ja, bo jednak jakieś tam pojęcie mam, ale ktoś, kto się nie do końca interesuje i chce po prostu kupić jakiś fajny krem, no to może tam dostać bólu głowy, <laughs> słuchajcie. Dla mnie to jest super, ale masakra, no zazdroszczę Wam, zazdroszczę. I ja w ten sposób kupuję właśnie, że idę i po prostu biorę coś, co mi się podoba opisem, co mi się podoba wizualnie i testuję. I tak właśnie jest z tym kremem. Nawet nie do końca wiem, co to jest, ale wiecie, raz w czasie jest w Polsce, to chcę się coś przetestować, ale spodobało mi się to, że jest napisane glass skin, czyli taka skóra, wiecie, jak woda, jak lustro, taka lustrzana, wiecie, odbijająca światło skóra. Efekt takiej skóry. No to wzięłam. To jest z niacynamidem i peptydami. Jest też z SPF 50. Tutaj z tą ochroną słoneczną powiem Wam, że jestem trochę na bakier, bo tak czytam bardzo dużo na ten temat. Jedni mówią, że dobrze, drudzy mówią, że niedobrze. Niby obowiązek, a inni mówią, że to wręcz może na dłuższą metę sprawić na mnie przyjemności jakieś zdrowotne. Także sama nie wiem, co mam myśleć o tym SPF-ie. Nie zarzekam się tutaj, że trzeba go używać, ale to SPF 50 ma. Kolejny krem to jest marka Yoskine. To jest mikrodermabrazja odmładzająca. Słuchajcie, to nawet nie jest krem. Nawet bardzo ładnie to wygląda. Zobaczcie, nie widziałam, jeszcze nie otwierałam. Mikrodermabrazja odmładzająca, intensywny mikropeeling szafirowy. I chciałabym Wam pokazać szampon, który poleciła mi właściwie moja mama, ale ja też go używałam, bo moja mama zawsze miała bardzo cienkie włosy i bardzo krótkie włosy i nigdy nie potrafiła ich zapuścić, a po tym szamponie ma przepiękne włosy i ja też użyłam ten szampon i zauważyłam, że włosy są niesamowicie leciutkie i takie, słuchajcie, jak chmurka. I to jest ten szampon od Mysterium, szampon z kwasem hialuronowym. Kupiłyśmy sobie obie po butelce znowu i będę teraz używać tego. Skończył mi się mój Redken, także potestujemy sobie teraz dla odmianki ten i wzięłam sobie do pary taką wygładzającą odżywkę lamelarną, również z tej samej marki. Też już ją raz użyłam, bardzo ładnie wygładza włosy, także takie duo teraz będę używać. Kupiłam jeszcze na koniec chusteczki do demakijażu, ale na szybko, bo po prostu potrzebowałam w Polsce czegoś na szybki demakijaż i powiem Wam, że nie jestem do końca z nich zadowolona. To są jakieś rozświetlające chusteczki z witaminą C. Kupiłam je w drogerii Natura bodajże i są takie bardzo średnie, zmywają, co prawda, ale mają przedziwny zapach, trochę taką szorstką, twardą konsystencję, powiedziałabym. Wiecie, zużyję je, ale myślę, że już ich więcej nie kupię, bo ten zapach jest taki irytujący, tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o zakupy z polskich drogerii. Byłam też w chińskim sklepie, ale nie chciałam Was tutaj zanudzać, bo kupiłam jakieś rzeczy do paznokci, pilniki i tego typu rzeczy, bo uważam, że najbardziej się to tam opłaca. Ale jeśli chodzi o drogerię, to tyle. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało ten filmik. Zapraszam Was do kciukowania tego filmu w górę, do subskrypcji i widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się cieplutko. Pa!